Dzisiaj Świebodzin.
Za rok Rio!
Break the limits! Cześć, nazywam się Karol.
Cześć, jestem Olek.
Jesteśmy ekipą Break the Limits. Parę projektów już za nami.
Herbalife Ironman Gdynia już 9 sierpnia. Pokonamy 1900 metrów pływania,
90 km rowerem,
21 km biegiem.
Zaczynamy cykl przygotowań do triatlonu, do Ironmana. W pierwszym odcinku opowiemy o tym, czym jest triatlon, czym jest paratriatlon, a na deser przygotowaliśmy dla Was specjalną niespodziankę. Triatlon jest stosunkowo nową dyscypliną sportu. Jego początki datujemy na lata 70. w Stanach Zjednoczonych. Natomiast obecnie jest to bardzo prężnie rozwijająca się dyscyplina. Wyróżnić możemy triatlon na wielu dystansach. Wśród najbardziej popularnych wskazujemy triatlon na dystansie sprinterskim, na dystansie olimpijskim, na dystansie połówki Ironmana i na koronnym dystansie całego Ironmana. Dla zobrazowania skali trudności opowiem o połówce Ironmana, do której przygotowuje się nasz team. Ironman 70.3 to kilometr 900 pływania, 10 km rower i 21 km półmaraton bieganie.
W 2016 roku paratriatlon, czyli odmiana tego sportu dla osób niepełnosprawnych, po raz pierwszy będzie dyscypliną paraolimpijską.
Pływanie paraolimpijskie jest jedną z najbardziej popularnych dyscyplin wśród osób niepełnosprawnych. Mogą w niej startować zawodnicy z różnymi dysfunkcjami, z dysfunkcją narządu ruchu, z dysfunkcją narządu wzroku oraz osoby z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim. Podział na kategorie jest prosty. W międzynarodowym mianownictwie oznaczamy pływanie literką S. Do literki S dodawana jest cyferka.
Od S1 do S10 są to osoby, które startują w kategorii osób z dysfunkcją narządu ruchu. S11, S13 to są kategorie, w której startują zawodnicy z niepełnosprawnością wzroku. S14 kategoria zarezerwowana dla osób z niepełnosprawnością intelektualną. Im niższy numerek, tym osoba jest bardziej ograniczona fizycznie. Im wyższy, tym jest bardziej sprawna. Możemy przepłynąć do połowy basenu na prawym boku, pracując nogami do kraula. I hop. No dawaj, dawaj, dawaj. I hop. Żeby sobie ułożyć. Mniej więcej tak.
Mama. I tak.
Trochę do wieczora leżą.
To chyba takie z pływania synchronicznego trochę takie, nie?
4. O, no właśnie.
Można? Można.
Mocno biodro do kogo? Powoli. Całą filozofię to robi to było 15 sekund albo minutę, tak jak do pełnego wypoczynku. Tak się wydaje.
Rozrywań znaczenie.
To teraz się pobawimy. 5 ruchów maksymalnie, 10 ruchów spokojnie. 5 maksymalnie, 10 spokojnie. I tak do końca.
Ale interwał!
Kończymy trening, zaraz jeszcze pałkę weźmiemy. Żeby troszkę z pałką popróbować.
Podczas dzisiejszego treningu chcę pokazać chłopakom, jakie odczucia towarzyszą niewidomym zawodnikom startującym w kategorii S11.
Siemanko, siedzę na krowie. Dzięki za obejrzenie tego odcinka.
Zapraszamy na więcej.
Kibicujcie razem z nami polskim paralimpijczykom i wystartujcie z nami w Ironmanie już niebawem. Może tak we trzech.
No, 3, 4.
Subskrybujcie!
Subskrybujcie!